Spróbujemy na moim koncie, co?
Mhm.
To powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
No, zrobimy jakieś zadanie, dobra? Zadanie szachowe. I ruch białych. Tylko to są moje zadania, wiesz? A patrz, można go w ciachę walnąć.
Mhm.
Się powiesz, masz za blisko ten mikrofon.
Może być robot.
Może być?
Może być.
Ale jak dam w tą stronę, to będzie... Dobra, lejemy go w czachę.
Mhm, może.
Tu jest jeszcze jakiś szach, bicie, szach i mat.
Mhm.
Mat lepiej.
Lepiej mat?
Tato.
No to poczekaj, jak damy tutaj szacha, to on musi albo w bok, albo łupnąć. Jak łupnie, no to lepiej szacha dać, musi w bok i mat. Dobra, czyli szach, on tu i hetman H5.
Mhm.
A czemu nie my możemy bić wieży? Bo jak bijemy wieżę, to jest porówno. Dobra, idziemy tu.
To walk?
Dobrze. I teraz tu.
Mhm.
Tak? Bo chcemy dać mata. Jak nas zbije, to my zbijemy i damy mata.
Na spacer?
O. Co robimy?
Łup.
Łup, bo jest szach.
Where?
O.
No bo oni są tam statki cały czas, nie?
O, o.
Co teraz?
Tutaj.
No. No się dziwi, że
Nie.
Nie, tu nie, bo nas łupnie.
ten każe iść na spacer, a jak oni są cały czas na lądu przecież.
Bicie? Bicie? A chyba nie damy mata koniem
On the ice.
i kim?
I dońciem.
I gońcem. A jak my tu mamy dać mata teraz? Wiesz?
Chyba tak.
Tu?
Mhm.
Ale to niczym nie grozisz, tak? Tam nie może... Może koniem trzeba odejść gdzieś.
Aha.
Mhm. A u tego kapitana.
Tu?
Może. Nie, bo łup.
Konia?
Tak.
Jak łupnie konia, to my wtedy tutaj szach. On musi w bok i mat, bo tu działa związanie.
A.
No.
Ale co jak nas łupnie tu?
Ciekawe, jak oni tam przeszli. Mają jakiś mostek?
Nic.
Pokaż, weź palec.
Łup. W bok. I gdzie teraz musimy mieć konia, żeby dać mata?
Tu.
Tu, ale tu nie, bo tu nas goniec łupnie.
Poszli sobie na spacer. No. A i tam są te takie śmieszne, pływające.
Tu.
No chyba, że tu i hecia walniemy, nie?
No.
Dobra, idę tu. O, dobrze. Się zdziwiłem. Niespodzianka. No to teraz chyba już łup nie ma wyboru, tak? Okej, dobra. Zobaczymy, jak się nagrało, co?
Tata, będzie jeszcze więcej?
No. Nagramy więcej, no. Chciałbyś?
Mhm.
Testowy na razie.
Dobra.